Witam wszystkich. Przedstawiam Wam największą gospodarkę, jaka u mnie jest w powiecie. 150 sztuk matek. Przewaga to jest Charolais, później blonda i tu jakieś jeszcze limuzyna. I tam jakaś biało-czarna. Przepiękne bydełko. Duży kaliber. Wysokie, długie. Aż się zastanawiam, czy nie kupić sobie kilka sztuk na przyszłe matki jałówek ze 3 sztuki. Tutaj za tą limuzynką jest cały wód stada. Byczek to chyba będzie jakiś blond. Też limuzynka leży sobie. Albo nie, to może być ta Aubrat. Takie ciemne oczy te Aubrat, czy jakoś tak te mają. Tam jakaś czarna. Tu też jakaś czarna, tam dalej leży.
Jest to największe w powiecie gospodarstwo bydła mięsnego. Nie znam nikogo innego, kto ma więcej niż 150sztuk Matek.